Cześć! Dziś chciałbym Wam zaprezentować, jak wygląda pierwsze uruchomienie ekspresu Jura zakupionego w naszym sklepie. Ja jestem Łukasz i zapraszam do oglądania. Odpalenie takiego ekspresu naprawdę nie jest trudne, ale mam nadzieję, że tym, którzy zastanawiają się, jak to zrobić, ten filmik ułatwi życie. Będziemy to robić na przykładzie modelu Z10 Signature Line. I ekspres przychodzi w takim oto kartonie. Ten model konkretnie jest tutaj jednym i drugim takim zaczepem otwierany. Następnie górę kartonu można ściągnąć. I w ten sposób ukazuje nam się front naszego ukochanego ekspresu. Górę zdejmujemy i możemy rozpocząć odpakowywanie i podłączanie do prądu. W tym miejscu też od razu Wam zaznaczę, każdy ekspres przychodzi z podstawowym oprzyrządowaniem w stylu pierwszej chemii, oczywiście kabla zasilającego, uchwytu do filtra. Jeśli macie pytania, co tam w ten skład wchodzi, oczywiście możecie do nas się odezwać. Zachęcam też zalajkowanie, zasubskrybowanie tego kanału, bo takich treści oczywiście jest więcej. Pozbyliśmy się już kartonów, teraz wystarczy podpiąć go do prądu, a następnie włączyć. Odsłaniamy ekran, włączamy i pojawia nam się już pierwsze powitanie od Jury i wybór kilku ważnych kwestii. W pierwszym kroku wybieramy język. I jest polski. Zapisz. Następnie musimy zbadać twardość wody. W tym celu Jura daje nam odpowiedni pasek, który musimy wsadzić do wody, której będziemy używać w ekspresie. Pasek do sprawdzenia twardości wody jest tak ładnie zapakowany. Ja już sobie tutaj nalałem wodę, której będziemy używać. Swoją drogą do zbiornika do czyszczenia mleka, taki też dostajecie z ekspresem. Po zamoczeniu dosłownie jedna sekundka, zrzucamy nadmiar wody i po chwili porównujemy to, co się nam pojawi na pasku, razem z tym, co mamy na ekranie, żeby ustawić właśnie tę twardość wody, żeby ekspres wiedział, kiedy trzeba wymienić filtr bądź odkamienić. Po minucie porównujemy i używamy ekranu, żeby ustawić twardość. Następnie ekspres prosi nas, żebyśmy zamontowali filtr. Pierwszy, tak jak wspomniałem, jest w zestawie. W tym celu możemy użyć właśnie uchwytu do filtra. Dzięki takiemu rozwiązaniu on będzie bardzo elegancko wyglądał w zbiorniku na wodę.
Jedyne, co teraz nam pozostało, to napełnić zbiornik wody. Teraz następuje płukanie filtra oraz płukanie systemu. Trzeba na to poświęcić 2-3 minuty. Po tym, jak system się przepłukał, wystarczy opróżnić tackę ociekową. Filtr został przepłukany. W tym momencie, jeśli macie chłodziarkę, to jest moment, w którym możecie ją połączyć. Ten krok pominiemy, ponieważ naszej chłodziarki nie będziemy łączyć za pomocą konektora Wi-Fi. Następnie ekspres proponuje nam, żeby połączyć się z aplikacją. Ten krok na razie pominiemy, tak żebyśmy po prostu pokazali, jak on odpala się z kawą. I urządzenie zaczyna się właśnie nagrzewać. Ekspres kolejny raz się przepłukał, nagrzał. Pozostało nam wsypać naszą ulubioną mieszankę. Ja użyję naszej kawy COFFEED, swoją drogą polecam, naprawdę bardzo dobra. Tutaj mamy Brazylia, Indię. I już możecie przygotowywać swoje ulubione specjały kawowe bez żadnego problemu. To jest też dobry moment, żeby do końca zaprogramować ekspres, wejść w ustawienia. W ustawieniach oczywiście możecie wybrać liczbę ekranów, liczbę produktów na ekranie, włączyć nazwę produktu, wybór języka, prawda, ustawienie timera. Do tego wszystkiego macie dostęp. Oczywiście te wszystkie możliwości różnią się w zależności od waszego wybranego modelu. W przypadku Z10 możemy również ją połączyć tutaj za pomocą Wi-Fi. Do każdego ekspresu można podłączyć właśnie Wi-Fi Connect, Smart Connect. I jak coś takiego zrobić, zapraszam już do kolejnego materiału. Zatem już dziękuję, mam nadzieję, że Wam pomógł. Cześć, do zobaczenia. Możemy, to czekaj, tam to miałeś? Następnie ekspres... Pozbyliśmy się już Cześć, dziś chciałbym Was zapraszać...